Proszę nie naśladować wulgarnych innych złych zachowań w tym serialu. A, no i jeszcze będą w tym serialu jumpscary, jakby coś. Ech. <laughs> Śmieszny żart powiedziałeś, Nightmare Bonnie. Chłopie, powiedziałeś to bez kontekstu, nie powiedziałem żadnego żartu. Ech, no co, nudzi mi się po prostu i... Co do cholery? Co? Eee. Jasna cholera, to jest jakiś fioletowy kot! Serio tak uważasz? Po czym tak wnioskujesz? Tak poza tym, czemu ten kot jest fioletowy? A czemu ty jesteś niebieski, skoro jesteś królikiem? A czemu ja jestem fioletowo, czarno-biały? Nie, nie wiem, jakim jestem fioletowym rodzajem, ale... No, króliki powinny być chyba tylko białe, brązowo-czarne, czy tam... Nie wiem, nie znam się za bardzo, ale na pewno nie niebieskie i fioletowe. Więc czemu narzekasz, że kot jest fioletowy? Bo właśnie y, jeśli chodzi o zwierzaki, które zachowują się jak ludzie, to mogą mieć różne kolory. Czy ty sądzisz, że jesteśmy fura? Nie, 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 nie. Po prostu jesteśmy animatronikami. A no tak. A tutaj zwierzaki, które się zachowują jak zwierzaki, to powinny mieć kolory normalnych zwierzaków. A Candy? Candy zachowuje się jak człowiek i jak zwierzak, więc też się liczy do animatroników. Ech. Cóż. No to nie wiem. Po prostu nie wiem. Cześć, Kiciuś, co tam? Nightmare Bonnie, uważaj na niego, to może być jakiś dziki kot czy coś. No chodź tu, gnojku, no, no, kurde. No chodź tu, gnojku. Co to miało? O. Nightmare... O. Kurna, gdzie ten kot zniknął?
Ech, cóż. Po prostu wracajmy już do domu. I tak jest już wieczór. Dobra, idźmy. Tato, wróciliśmy. Dziękuję, dzieciaki, że tu wróciliście, bo jakiś wypłosz nam się wkradł do domu. Miau. Co jest do cholery? To jest ten sam kot, którego widzieliśmy na ulicy. A, pewnie próbował się przed nami ukryć w jakimś randomowym domu i idealnie trafił do naszego domu. <laughs> W ogóle czemu ten kot jest taki gigantyczny w porównaniu ze mną? Chłopie, dosłownie żyjemy w świecie fantazji pluszaków, gdzie dosłownie są gadające potwory, które żyją swoim normalnym życiem. Nasze, nasze mieszkanie w ogóle jest zrobione na niby, bo jak widzisz, nie ma tu ściany, ale... Czujemy ścianę, bo to jest świat wyobraźni, które działa bardzo mocno. Więc czemu cię dziwi, że kot jest większy od ciebie? No dobra, niech ci będzie. Tak w ogóle możemy zostawić tego kota? Nightmare Bonnie. Nie wiadomo, czy ten kot w ogóle jest bezdomny, zwłaszcza że ma obrożę o kształcie księżyca. W sensie nie wiadomo, czy ten kot w ogóle jest bezdomny, a może ma właściciela. To możemy go zatrzymać, yy, żeby, nie wiem, jak znajdziemy jakieś ulotki, że ten kot jest poszukiwany, no to go oddamy po prostu. No, w sumie możemy tak zrobić, o ile kot będzie mieć dla nas litość, bo serio, on jest po prostu wredny. Ej, wlazł do naszego pokoju. O, jak słodziutko, zajął twoje łóżko. Będziesz spać na podłodze. Nie bo ty, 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 nie bo... Nie bo ty, nie bo ty, nie bo ja, nie bo ty. Okej, zagłosowaliśmy, tyle, że na podłodze. Co? Eee. Dobranoc, Nightmare Bonnie. Dobranoc, Toy Bonnie. Widzę twoje śmierdzące, brudne szwaje. Tak. <laughs> Miau.
Miau. Miau. Jasna cholera, złaź ze mnie! Złaź! Gnieciesz mnie! Złaź! Czyli wszyscy się obudzili. Tak. Mał. W ogóle jak ty się nazywasz? Mał. Cześć, Mał. Nie, po prostu nie może gadać po ludzku. Może zobacz jego obroże. Czemu ty tego nie zrobisz? Bo to ty jesteś ciekaw, jak on się nazywa, a nie ja. Dobra, niech ci będzie. Zlituję się nade mną. Okej. Ho. Pod obrożą jest napisane Catnap. Czyli Catnap. No ale tam pisze Catnap. A ja jestem Toy Bonnie, a ty jesteś na Neighym, Neighymtmer Bonnie. Zapomniałem, jak się pisze Nightmare. A, no w sumie racja. No to tak, bo to jest po angielsku. No tak. Czyli tak. Toy Bonnie, Nightmare Bonnie, Catnap. Fajnie. Okej, to co będziemy robić? Cóż, mam chyba po... Będziemy myć ząbki! Nightmare Bonnie, po pierwsze, yy, nie jedliśmy śniadania, a ja zawsze po śniadaniu myję zęby. A po drugie, yy, t, t, co, co chcę, jakie zęby chcesz umyć Catnapowi, skoro on nawet nie ma zębów? Ma tylko ciemny uśmiech. Można mu gębę umyć. Serio? A tobie umyjemy gębę. Co możemy teraz porobić? Możemy sobie posłuchać nowego teledysku o FNAFy Pluszaki. No w sumie racja. Premiera za dziewięćdziesiąt osiem minut. Ja piernicza. Nightmare Bonnie. Tak. Gdzie jest Catnap? Nie wiem. Ech, zajrzmy do naszego ojca, może u niego jest. Tak. A co się stanie, jak on uciekł? No to wtedy trudno. I tak nie możemy się, yy, ten... Nie możemy się za bardzo zbliżyć do tego kota, w sensie... W sensie, że...
Nie możemy za bardzo się z nim utożsamić, bo i tak musimy go oddać właścicielowi. No. Ja akurat y, jestem na to przygotowany, że musimy go oddać albo nam ucieknie. No, to chodź. No to idę. Te obleśny dziadzie Springuś. Jak ty się do mnie odzywasz? Przepraszam. Y, no to właśnie widziałeś CatNapa? Nie, nie widziałem nigdzie tego CatNapa. Zostawiłeś okno otwarte, prawda? Tak. Ja pier... No dobra, trudno i tak... No trudno, może właściciel go znajdzie. No, miejmy taką nadzieję. Okej, tato, następnym razem jak będziemy trzymać jakiegoś zwierzaka znalezionego, to zostawiaj okna zamknięte. Okej, niech wam będzie. Dzięki. Proszę, można wejść.
Gdzie jest mały CatNap?
Nie wiem, stracił nam się.
Co? No to i tak przeszukam twój dom.
Nightmare Bonnie, Toy Bonnie! Uważajcie! Nad...
Gdzie jest mały CatNap?
No, muszę panu powiedzieć, że się stracił.
Nie, nie!
Tata. Jesteś i żyję. Jej, mój katnapek. Właśnie pilnowaliśmy tego CatNapa i szło nam nieźle.
Dosłownie go zgubiliście.
No ale to dopiero dzisiaj nam się zgubił. W ogóle, gdzie ty uciekłeś, mały CatNapie? Nie chciało mi się tutaj być.
Zaraz, to ty potrafisz normalnie gadać?
Tak.
Ty gnojku.
<laughs>
Dobra, chodźmy stąd.
Miau. Do widzenia. <laughs>